Życie jak w Madrycie.
Dobry wieczór Państwu, Conrado Moreno za mikrofonem, Paweł Pęksa realizuje audycję, Maciej Mielczarek odpowiada za obraz, a w studio już, drodzy Państwo, urocza para Monia, Monia Hoffmann, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I Marek Hoffmann, znany jako AdBuster. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry. A czemu dobry wieczór? To już ta godzina?
No, to chyba dobrze, dobrze, że zwracasz uwagę.
Ale to dobry wieczór.
To jest przyzwyczajenie już z pory, która w styczniu rzeczywiście takim wieczorem jest.
Faktycznie.
A mamy maj w końcu, połowę maja.
Dzień dobry.
A zacząłem dość szybko, drodzy Państwo, dzisiaj niestety krócej. Nasza audycja będzie trwała, będzie musiała się zakończyć parę minut po godzinie dziewiętnastej trzydzieści. I w takim razie zacznijmy od samego początku. Marku, zacząłem od Moniki, jest tu obecna. Chciałbym, żeby też została włączona do naszej audycji. Ale na samym początku, Marku, zastanawiałem się, jak ciebie przedstawić, czy po prostu jako youtubera?
No właśnie. <clears throat> Zastanawiałeś się, bo to nie jest takie oczywiste. Ja sam często <laughs> zastanawiam się, kim ja właściwie jestem, bo ja robię tyle rzeczy teraz naraz, że trudno jest mi się określić jako przedstawiciela jednej, jednej dziedziny życiowej. Ale faktycznie tak, no gdyby nie, gdyby nie ten YouTube, gdyby nie bycie YouTuberem, no to pewnie by mnie tu nie było, więc należałoby mnie przedstawić jako YouTubera. No, od siedmiu lat, więc od sześciu lat za, jako zawodowego YouTubera, więc tak bym się przedstawił.
Należałoby zapytać, jak to się zaczęło. Wiem, że studiowałeś, mówiłeś mi o tym, studiowałeś filologię polską, a jak to się zaczęło, że zacząłeś działać w internecie i w przestrzeni YouTube'owej?
Tak, studiowałem. No właśnie, widzisz, to jest pytanie, które...
Temat rzeka pewnie.
To pytanie y, słyszę nieprzerwanie, tak jak już powiedziałem, od siedmiu lat y, i, i nie potrafię znaleźć, cały czas nie potrafię znaleźć na nie dobrej odpowiedzi. Jak to się zaczęło, dlaczego ja zacząłem to robić, ale mm, musiałbym sięgnąć rzeczywiście do czasów studiów polonistycznych, kiedy ja zacząłem się interesować trochę reklamą, marketingiem, a zwłaszcza oprawą językową świata marketingu. Interesowałem się językiem reklamy, pisałem nawet różne prace, w cudzysłowie naukowe na temat języka reklamy. No i kiedy pojawiła się taka możliwość bardzo powszechna i zaczęła być wtedy bardzo powszechna realizowania swoich pasji poprzez <clears throat> krótkie formy filmowe, no to wtedy chyba wymyśliłem AdBustera.
Nie, nie nazwałem go tak od razu, bo fakt, że nazwa AdBuster została mi podpowiedziana przez widzów troszkę, bo zaczęli mnie nazywać polskim, polskim pogromcą mitów. A ja mówię mitów, no raczej pogromcą reklam. No i tak to, tak to się zaczęło. To był dwa tysiące dwunasty rok i wtedy zacząłem realizować swoje zainteresowanie reklamami i jakąś swoją taką chęć wyrażenia siebie troszkę przekułem w ten YouTube'owy kanał. Tak to było. <laughs>
Monika, ty też uczestniczysz w tym przedsięwzięciu, bo to w końcu duży projekt.
Tak, to duży projekt. Staram się wspierać męża emocjonalnie, psychicznie i, no i pomagać mu w, w kręceniu tych materiałów, w przygotowywaniu tych projektów, które chce przedstawić swoim widzom.
Oj, to jest nieoceniona pomoc. Zwłaszcza, zwłaszcza to, co powiedziałaś, że to wsparcie, wsparcie psychiczne to jest bardzo ważne. Ja widzę to po moich kolegach youtuberach, że jest to zajęcie, można powiedzieć, że już zawód, który dosyć mocno obciąża głowę. Nie wiem dlaczego tak jest, ale tak się dzieje. I ja już kilka razy miałem takie momenty, że chciałem rezygnować, bo, bo człowiek nie jest, nie jest na to gotowy. Na przykład aktor, <clears throat> czy radiowiec, czy prezenter telewizyjny, on jest na to przygotowywany, on się tego uczy często od młodych lat, albo na przykład ma rodziców aktorów i żyje w tym środowisku. I oni są na to gotowi. YouTuberzy nie. YouTuberzy nie są gotowi na ogromną popularność, która na nich spada nagle. Prawie można powiedzieć, że nawet z dnia, z dnia na dzień. Pojawia się popularność, pojawiają się, pojawia się presja na tworzenie, pojawia się presja na utrzymywanie cały czas tego samego dobrego poziomu, na który się weszło. Pojawiają się też pieniądze, często mm, ogromne dla, dla człowieka, który mm, nagle wszedł w YouTube'a i nagle zyskał popularność. Niestety czasami <laughs> zaczyna bardzo dużo zarabiać i to wszystko tak potrafi obciążyć psychikę, że ludzie tego nie wytrzymują. A to są często młodzi ludzie. I tak sobie myślę, że czasami gdyby nie moja Monia, <laughs> to, to nie wiem, czy, czy kiedyś bym tego po prostu nie rzucił i nie wrócił za kierownicę, bo byłem kierowcą kiedyś.
Marku, właściwie odpowiedziałeś na pytanie, które miałem zadać, czyli jaki jest ten świat YouTube'a i z tej twojej, z tego twojego opisu wynika, że jest to jednak świat dość bezwzględny. Na to twoje porównanie odnośnie tego, jak Odczuwają tę popularność aktorzy, prezenterzy, youtuberzy. Moim zdaniem jednak ta wymiana opinii w świecie internetu, a zwłaszcza YouTube'a, jest bardziej bezwzględna. Tutaj to wszystko dzieje się niemalże błyskawicznie.
Mhm.
Twórca, jak rozumiem, takim jakim jesteś ty, swojego kanału, musi mieć kontakt ze swoimi odbiorcami i chyba nie ma takiej możliwości, by się odciąć od komentarzy, by ich nie czytać, by ich nie przeglądać.
No właśnie. <laughs>
A co za tym idzie, musi mieć dość mocne poczucie własnej wartości, prawda? Niezależnie od tego, co czyta. Jak jest w swoim przypadku?
No właśnie. I to jest to, jest to, że my mamy ten kontakt stały i często mm, e, czytając komentarze, e, one są tak różne, <laughs> że właśnie, e, że to jest męczące. E, Czytanie komentarzy jest męczące, bo one są tak pomieszane, e, od mm, bardzo wspierających, e, pochwalających to, co robisz, e, wtedy e, masz fajny nastrój, wiesz, że robisz to dla, dla jakiejś fajnej idei, że ludziom się to podoba. No ale przewijasz te komentarze i za chwilę czytasz komentarz, który jest absolutnym przeciwieństwem i znowu twoje samopoczucie się obniża, ale żeby za chwilę znowu wzrosnąć. I, i, i to, to jest najgorsze w tym wszystkim.
A często ten najgorszy, jeden z nielicznych, zostaje w głowie.
Otóż to, no i właśnie, i tutaj wchodzi to poczucie własnej wartości. Mm. Trzeba rzeczywiście mm, mieć twardą tylną część ciała często, żeby nie dać się, nie dać się zbić takim komentarzom.
Zwariować po prostu.
Hmm?
Zwariować.
No albo właśnie, no.
Mhm.
I teraz porównując z takimi twórcami tradycyjnych mediów, myślę, że oni tego problemu nie mają, no bo chociażby na pilocie telewizora nie ma przycisku kciuk w górę, kciuk w dół.
Mhm.
Gdyby telewizje miały opcję wyrażenia bezpośredniej opinii przez widza, no to świat telewizji wyglądałby zupełnie inaczej. Na pilocie nie ma przycisku łapka w górę, łapka w dół, na, na YouTubie jest. I no, cały czas, cały czas mamy, mamy z tym kontakt. To
A z drugiej strony właśnie dzięki temu ten internet prześciga media tradycyjne.
w pewnym sensie tak.
Chciałbym, żebyśmy teraz, Moniko, nawiązali do ciebie. Jesteś pedagogiem z wykształcenia.
Tak.
Wiem, że YouTube i praca, którą wykonuje Marek, jest bardzo ciekawym narzędziem do wychowania młodych ludzi.
Tak, dlatego że trafia w ich zainteresowania obecne, zainteresowania, w realizowanie swojej pasji. Wystarczy tylko im powiedzieć, jak mają to przedstawić, podać narzędzia, z których mogą skorzystać i wtedy mogą się realizować, a przy tym też rozwijać. I
A z czego wynika ta łatwość w tym przekazywaniu?
um, łatwość w przekazywaniu. Um, ja miałam y, troszeczkę lepszy kontakt z, z tymi gimnazjami, pracowałam w gimnazjum też między innymi, miałam lepszy kontakt z tymi gimnazjalistami, dlatego że Marek tutaj przez swoją działalność kanału był dość znany i moi uczniowie lubili Marka i dlatego po prostu chętnie ze mną nawiązywali kontakt, przychodzili do mnie i no i wtedy po prostu lepiej poprzez ten YouTube rozwiązywałam też swoje zadania jako pedagog.
Mhm.
Więc
Muszę opowiedzieć o kółku filmowym, które razem stworzyliśmy. <laughs>
tak. I dzięki temu YouTube'owi stworzyliśmy razem z Markiem w gimnazjum kółko filmowe, na które zapraszaliśmy uczniów różnych, też uczniów, którzy mieli niską samoocenę, nie radzili sobie w nauce i takie kółko filmowe pomagało im rozwijać się.
Ja muszę powiedzieć, bo ty sama się nie pochwalisz, więc ja muszę <laughs> to powiedzieć, że to był jedyny znany mi przypadek, w którym uczniowie sami przychodzili do gabinetu pedagoga. Za moich czasów pedagog to była największa kara. Jak ktoś szedł do pedagoga, to znaczy, że już było z nim naprawdę bardzo źle. I, i taki w mojej głowie się zagnieździł taki obraz gabinetu pedagoga w szkole. A Monia była pedagogiem, do którego ustawiały się kolejki dzieciaków i to był gigantyczny sukces nasz wspólny wtedy.
Z drugiej strony chcę zapytać, czy ci młodzi ludzie jako e, taką ścieżkę swoją rozwoju m, brały za przykład właśnie działania i działalność Marka i mówili, że chcą na przykład być youtuberem w przyszłości.
Tak, um, chcieli być youtuberem, patrząc na Marka. Często spotykaliśmy się, Marek dawał um, takie warsztaty filmowe um, moim uczniom.
Mhm.
Dużo czerpali z tych warsztatów um, i nie tylko rozwijali się pod względem filmowym, ale też właśnie pod względem swoich zainteresowań, budując um, swoją wizję przyszłości, um, tak jak um, Chcieliby, żeby ona wyglądała, żeby była związana z pasjami, więc
Mhm. Słuchajcie, no właśnie, ale z waszego punktu widzenia, jako ludzi, którzy są w tej przestrzeni internetowej, YouTube'owej, dzisiaj dla młodych ludzi bycie YouTuberem, co to znaczy? Czy to jest tylko forma zabawy, czy to jest tylko forma e, zarabiania pieniędzy, czy to być może wreszcie jest też i taka świadomość tego, jak możemy jednak przekazywać czasami cenne informacje, edukować e, grono ludzi, które śledzi, obserwuje nas. Też złożone pytanie, Marku, ale jaka jest
No i to nie też jest złożone. I już y, przestałem nadążać po pierwszym przecinku, <laughs> a, drugie, a druga sprawa, że, że dosyć trudne.
to... Mhm.
Właśnie wydaje mi się, że młodzież widzi tylko te jasne strony bycia rozpoznawalnym. Już nawet nie mówię youtuberem. Nie zdają sobie chyba do końca sprawy, że to jest przede wszystkim ciężka praca. No i teraz oczywiście ciężko pracujący ludzie pewnie parsknęli śmiechem, bo powiedzą sobie, co ty wiesz o ciężkiej pracy, a to nieprawda. Rzeczywiście utrzymanie uwagi miliona ludzi, czy dwóch milionów, albo nawet już w tym momencie czterech, pięciu milionów, bo takie są duże kanały w Polsce. Więc utrzymanie uwagi pięciu milionów ludzi to jest praca tytaniczna, z czego nie zdają sobie sprawy ci młodzi, którzy mówią sobie od tak, że a, chciałbym być youtuberem. Nie? Ale to fajnie, że chcą, bo co ja bym powiedział takim młodym ludziom, którzy chcieliby być youtuberem, to przede wszystkim powiedziałbym im, to musisz się dużo uczyć. <laughs> Tak jak kiedyś my, jak byliśmy mali, mówiliśmy, że chcemy być na przykład tam kosmonautą, nie? Bo myśleliśmy, że wsiądziemy w rakietę i polecimy w kosmos. Będę kosmonautą, nie? No to tak jest troszkę, no oczywiście inna skala, ale tak jest troszkę z YouTube'em. Tak jak nam mówili, chcesz być kosmonautą, to musisz się bardzo dużo i bardzo ciężko i bardzo pilnie uczyć. No, więc młodzi, młodzi do nauki generalnie. Języki, programowanie, grafika komputerowa, praca nad sobą, nad dykcją, nad swoim wizerunkiem, nad marketingiem, montowanie, udźwiękowienie, kamera, scenografia.
Hmm.
Wszystko. To jest, jest tyle rzeczy, które trzeba ogarnąć, jeżeli chce się być w tym dobrym, że głowa, głowa pęka, naprawdę. Ale to bardzo dobrze, że młodzi chcą, bo będą się tego uczyć, a to im się na pewno przyda w życiu.
To prawda. Ja jestem pod wrażeniem tej pewności siebie, jaką mają zwłaszcza młodzi ludzie. Jeszcze kiedyś wydawało mi się, że byliśmy bardziej nieśmiali, jakoś dzisiaj łatwiej nam tę nieśmiałość przełamywać. Stawiamy tu kropkę. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o czymś innym. Osoba, która zmierza się z tymi komentarzami, często obcych ludzi, tak jak wspomnieliśmy, musi szukać w swoim życiu takiej przestrzeni, w której zazna, czy też zaczerpnie trochę wolności.
Mm. Mhm.
W waszym, czy też w twoim przypadku, Marku, z pewnością w wypadku e, tym czymś są podróże. Wiem, że lubisz podróżować, często też i podróżujesz na, na motocyklach.
Tak, zgadza się i faktycznie <clears throat> YouTube trochę to umożliwia, bo bycie youtuberem z zawodu oznacza też mieć bardzo elastyczne godziny pracy. W zasadzie, no wiadomo, jesteś sam sobie szefem, sam decydujesz, kiedy i gdzie nagrać ten film, więc dlaczego nie miałbyś na przykład wyjechać sobie na miesiąc gdzieś i tam nagrywać filmy? To jest jedna z najlepszych rzeczy właśnie w, w byciu youtuberem, że można to robić wszędzie, na całym świecie i z, z równym albo nawet z lepszym skutkiem, bo zawsze takie materiały gdzieś tam z zagranicy czy z dalekich podróży są, są bardziej atrakcyjne niż, wiadomo, kręcenie zwykłego vloga w pół, półmrok, w pół, w półmroku pokoju gdzieś tam jesienią w Polsce, prawda? Więc super jest to, że można połączyć tą pracę z pasją. Jeżeli ktoś ma pasję do podróży i jest jednocześnie youtuberem, no to już lepiej, lepiej trafić <laughs> nie można na tej loterii, że tak powiem, rynku pracy. Tak, no jak najbardziej, zdecydowanie.
I to wykorzystujesz po prostu, tak? Mhm.
Nawet staram się z każdej podróży jakieś materiały fajne nagrać, nawet jeżeli czasami nie mam zamiaru zupełnie nagrywać. Tak było na przykład w Tajlandii. No, do, do Tajlandii wyjechaliśmy z zamiarem totalnego odcięcia się od problemów, od rodziny, od wszystkich <laughs> praktycznie. I, i, i ja tam niespecjalnie miałem ochotę nawet kręcić filmy, ale Monia mówi, nagraj coś, tu jest tak fajnie, tutaj można tyle rzeczy zrobić. A ja mówię, ale co ja tu nagram, jak, co mam jeść banany czy coś? I wtedy poszliśmy do sklepu, to było akurat w Malezji, ale znaleźliśmy takie dziwne rzeczy, na przykład wyobraź sobie, kupiłem w sklepie w, w Malezji, w Kuala Lumpur, <laughs> beret, <laughs> który, beret odmładzający.
Odmładzający.
On miał powodować, on miał jakieś tam magnetyczne punkty pod spodem, które miały powodować, że wyglądasz młodziej już po dziesięciu minutach od noszenia tego beretu. Ja mówię, wow, to jest temat dla AdBustera. No i więc takie rzeczy się, się w tych podróżach rodzą.
Ym,
Podróżujecie razem? Tak?
y, tak, jak najbardziej, jeżeli tylko jest okazja. Natomiast jeżeli chodzi o podróże motocyklowe, to raz, że Monia nie, nie, to nie ma takiej cierpliwości, boi się też trochę czasami ze mną jeździć, a ja lubię sobie wyjechać i, i, i wtedy jak wyjadę, to siedzę na przykład przez osiem godzin i, na, w siodle i, i jadę przed siebie.
Hmm.
Nie, nie dla, to nie, nie jest dla wszystkich forma podróżowania, bo dla mnie podróże motocyklowe to jest taka medytacja trochę. Ja sobie jadę przed siebie, najlepiej samemu. Jestem tylko ja, maszyna i otaczająca mnie przyroda. Wiem, to brzmi trochę banalnie, jak z jakiegoś taniego filmu, ale tak rzeczywiście jest.
Mhm. Hmm.
Dla mnie podróże motocyklowe to jest, to jest medytacja. Ale jeżeli chodzi o jakieś dalsze wojaże, czy nawet podróże takie można powiedzieć służbowe, to staram się zabierać żonę.
Monika, chciałbym, żebyśmy powiedzieli o wszystkim. Wiem, <laughs> zamiłowanie do psów macie i dzięki tak. temu zamiłowaniu powstała też i bardzo ciekawa działalność.
Tak.
Cóż to jest?
Um, Niedawno otwarliśmy firmę, która zajmuje się produkcją ubrań ochronnych dla um, psów. I też powoli rozszerzamy tutaj naszą ofertę o odzież dla właścicieli. Więc nasza firma nazywa się Duck Love.
Tak, żeby byli dopasowani do siebie.
<laughs> Tak, dokładnie, tak, tak.
<laughs>
Tak, mamy już takie fajne nawet modele z kombinezon taki z przeźroczystej, z przeźroczystego materiału, ale to nie jest jakiś, to nie jest plastik, to nie jest folia, on jest przeźroczysty, to jest w ogóle niesamowite.
I nie szeleści.
Jest... <laughs>
Jest bardzo wygodny, ochronny i
Mhm.
Ta, ach, ale zrobiliśmy fajną reklamę.
oryginalny.
Ale jeśli chodzi o te ubranka dla tych psów, to, to ma jakiś taki wymiar, e, e, kwestia ubezpieczenia też przed różnymi czynnikami zewnętrznymi, nie tylko pogodowymi, tak?
Tak. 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 Na pewno tworzymy takie ubrania, które chronią przed śniegiem, przed deszczem i też sprawdzają się jako wspomaganie przed kleszczami, wychodząc na przykład do lasu.
Aha. Mhm. O, to interesujące, zwłaszcza w tym sezonie bieżącym.
Tak, dokładnie. Bo wykorzystujemy takie materiały, które po prostu kleszcze nie akceptują, więc bardzo dobrze się sprawdzają.
Mhm.
Sprawdziliśmy to na naszym pudlu. Nasz pudel ma bardzo wymagającą sierść. Przekonaliśmy się o tym, zabierając go do Włoch na narty, gdzie po prostu po paru skokach w zaspach śnieżnych nagle miał na sobie dredy śnieżne, więc
No proszę, czyli wasz pies, taki właściciel, jest łowcą przygód.
I przy okazji testerem produktów, no bo wszystkie, wszystkie produkty, jakie tylko wprowadzimy do, do naszej oferty, to testujemy od razu na pudlu, łącznie z kosmetykami, a robimy też szampony, odżywki, różne spreje przeciwkleszczowe też.
tak, tak. <laughs> Tak.
Więc Pudel jest bardzo cierpliwym testerem tego wszystkiego.
Słuchajcie, ponieważ siedzimy trochę jak na szpilkach z racji skróconej audycji, to jeszcze na końcu, Marku, w tym momencie, tak, prawie musimy kończyć, niestety już za chwilę.
Na końcu już? Na... Nie!
E, tak jest.
Przecież dopiero co zaczęliśmy.
W tym momencie, ile to kanałów już w tym momencie prowadzisz?
Proszę cię.
To nie tylko AdBuster?
Jeden.
Tylko jeden?
<laughs> Jeden główny. Ja, ja mm, robię takie skoki w bok do projektów pobocznych. Natomiast no, jeden główny, którego się trzymam. Natomiast miałem jeszcze taki projekt sportowy, który gdzieś tam czasami do niego wracam. B J J B się nazywa i tam pokazuję jakby swoją, swoją przygodę ze sportami walki, bo też no, jestem łowcą przygód, youtuberem, ale też walczę czasami w M M A.
W oktagonie, tak.
<laughs> Człowiek orkiestra, wow!
Słuchajcie, ja myślę w takim razie umawiamy się, to była pierwsza część naszej rozmowy. Jeśli kiedyś będziecie mieli po drodze do Warszawy, to po raz kolejny się przywitamy.
O, jak szkoda, naprawdę musimy już kończyć. O nie.
Monika Hoffmann, Marek Hoffmann. Ja też czuję się bardzo nie do końca zaspokojony, ale niestety musimy kończyć.
To umawiamy się na następny raz, błagam cię.
Życie jak w Madrycie na dziś to wszystko.
Dzięki.
Do usłyszenia za tydzień.
Cześć.
Cześć.